Lampka Modus Touch została zaprojektowana z myślą o estetyce i funkcjonalności. Dzięki specjalnej konstrukcji źródła światła LED lampka nie tworzy punktów świetlnych, co przekłada się na równomierne i przyjemne oświetlenie. Prosta w obsłudze, intuicyjna funkcja dotykowego włączania i wyłączania z możliwością ściemniania pozwala na precyzyjne dostosowanie intensywności światła do bieżących potrzeb. Dwa porty USB typu A i C pozwalają na łatwe i szybkie ładowanie różnych urządzeń, takich jak smartfony, tablety czy czytniki e-booków. Lampka Modus Touch emituje ciepłe, przyjazne dla oczu światło, dobre do czytania, ale także relaksu przed snem. Elastyczne ramię o długości 450 mm umożliwia ustawienie oprawy LED w dowolnej pozycji, dostosowując kąt i wysokość światła do indywidualnych potrzeb użytkownika. Idealna do sypialni oraz wszędzie tam, gdzie liczy się funkcjonalność połączona z nowoczesnym designem. Więcej o Modus Touch znajdziesz na www.designlight.pl.